Pamiętam czasy, kiedy mój umysł był jak komputer z setkami otwartych zakładek. Każda myśl prowadziła do kolejnej, a każdy scenariusz rozwijał się w nieskończoność. Leżałem w łóżku o 3:00 w nocy, analizując każde słowo z rozmowy sprzed tygodnia. Zastanawiałem się nad tysiącem rzeczy, które mogły pójść nie tak. To było wyczerpujące. To było piekło w mojej własnej głowie. Jednak dziś budzę się z jasnością umysłu, którą wcześniej uważałem za niemożliwą. Dzisiaj żyję, znając fundamentalną prawdę. Overthinking to nie cecha osobowości, to nawyk. I tak jak każdy nawyk, można go zmienić. Można go opanować w zaledwie 10 minut dziennie. Po dzisiejszym ćwiczeniu umysłowym w końcu nabierzesz energii do szczęśliwego życia, więc upewnij się, że obejrzysz ten odcinek do końca. Miłego oglądania. Overthinking to nie głębokie myślenie. To nie planowanie ani rozwiązywanie problemów. To mentalna pętla, w której nasz umysł gna w kółko, nie docierając nigdzie. Jest to znaczna różnica między produktywnym myśleniem a mentalnym maratonem bez mety. Niestety większość ludzi myśli, że overthinking oznacza inteligencję, że się przejmujesz, że jesteś odpowiedzialny. Prawda jest inna. Overthinking to strach przebierający się za produktywność. To próba kontrolowania rzeczy, których kontrolować nie możemy. To obsesyjne wracanie do tego samego problemu, jakby samo myślenie o nim mogło go rozwiązać. A tak się nie dzieje. Nasz umysł został zaprogramowany do przetrwania, a nie do szczęścia. Ewolucyjnie te osoby, które przewidywały wszystkie możliwe zagrożenia, miały większe szanse na przeżycie. Problem w tym, że żyjemy już w innych czasach. Ale nasz mózg wciąż działa w trybie zagrożenie za każdym rogiem. Każda negatywna myśl, każdy czarny scenariusz wydaje się naszemu umysłowi ważniejszy niż pozytywne wizje. Dlaczego? Bo negatywne myśli czujemy jako prawdziwe, a pozytywne jako nierealne. To fundamentalny błąd w naszym myśleniu, który kosztuje nas brakiem spokoju, snu i radości z życia. Nasz mózg traktuje wyimaginowane scenariusze tak samo poważnie, jak rzeczywiste wydarzenia. Dodatkowo uruchamia pełną reakcję stresową na rzeczy, które istnieją tylko w naszej głowie. Bo wiesz, ty nie jesteś swoimi myślami. Wręcz przeciwnie, jesteś obserwatorem swoich myśli. Jesteś świadomością, która może wybierać, na które myśli zwrócić uwagę, a które puścić w niepamięć. Załóżmy, że myśli są jak chmury na niebie. Pojawiają się i znikają. Niektóre są ciemne i burzowe, inne jasne i lekkie. Z tym, że ty jesteś niebem, nie chmurami. Możesz je obserwować, widzieć, jak przepływają, ale nie musisz się w nich gubić. Ta zmiana perspektywy jest rewolucyjna, bo oznacza, że masz wybór. Nie musisz wierzyć w każdą myśl, która pojawi się w twojej głowie. Możesz ją obserwować z dystansem, ocenić jej wartość i świadomie zdecydować, czy zasługuje na twoją uwagę.
Co najśmieszniejsze, większość naszych obaw nigdy się nie materializuje. Badania pokazują, że 85% rzeczy, o które się martwimy, nigdy się nie dzieje, a z tych 15%, które się dzieją, 79% ludzi radzi sobie lepiej niż się spodziewało. Twoje negatywne myśli to iluzje. To historie, które opowiadasz sobie o tej przyszłości, która jeszcze nie istnieje, albo o przeszłości, której już nie można zmienić. Jedyną rzeczywistością jest teraz. Ten moment, ten oddech, ta chwila. Kiedy zaczynasz to rozumieć, zaczyna się prawdziwa zmiana. Uświadamiasz sobie, że większość twojego cierpienia psychicznego nie pochodzi z rzeczywistych problemów, ale z historii, które tworzysz w swojej głowie o tych problemach. Kiedy następnym razem złapiesz się na overthinkingu, zatrzymaj się. Dosłownie powiedz sobie stop. Następnie nazwij to, o czym myślisz, mówiąc: właśnie rozmyślam o tym i tamtym. Bezpośrednie nazwanie własnych myśli przejmuje kontrolę. Po zatrzymaniu się i nazwaniu zadaj sobie pytanie kontrolne. Czy mogę to teraz zmienić? Czy myślenie o tym pomoże mi rozwiązać problem? Jeśli odpowiedź brzmi nie, masz do czynienia z overthinkingiem. Uświadomienie sobie tego jest kluczowe. Pozwala ci oddzielić użyteczne myślenie od mentalnego chodzenia w kółko. Teraz nadchodzi najważniejsza część. Nie walcz z myślami. Skup się na oddechu, na dźwiękach wokół ciebie i na tym, co widzisz. Twój umysł potrzebuje konkretnego zadania. Możesz policzyć oddechy, skupić się na dźwiękach w pokoju, poczuć temperaturę powietrza na skórze. Kiedy twoja uwaga jest zakotwiczona w teraźniejszości, negatywne myśli tracą swoją siłę. Następnie wybierz jedną pozytywną myśl. Wybierz jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczny. Jeden cel, który cię inspiruje. Jedną osobę, którą kochasz. Skup się na tym przez 2 minuty. Pozwól tej pozytywnej myśli wypełnić twoją świadomość tak, jak wcześniej robiły to negatywne scenariusze. Na końcu tego ćwiczenia wkrocz do akcji. Jeśli jest coś, co możesz zrobić w związku z tym, co cię niepokoi, ustal konkretne działanie. Może to być wykonanie telefonu, napisanie e-maila, zapisanie się na kurs. Działanie przerywa pętlę overthinkingu i przenosi cię z trybu myślenia do trybu działania. Jeśli nie ma nic do zrobienia, świadomie puść to w niepamięć. Powiedz sobie, przekazuję to wszechświatowi, Bogu, życiu, czemukolwiek. To nie jest rezygnacja. To mądrość. To uznanie, że niektóre rzeczy są poza twoją kontrolą i że możesz je puścić wolno. Jesteś Bogiem swojego własnego świata. Nie w sensie religijnym, ale w sensie kreacyjnym. Twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość każdego dnia. Jeśli pierwsza myśl rano jest negatywna, cały dzień będzie miał ten odcień. Jeśli ostatnia myśl przed snem jest pełna lęku, ten lęk będzie kształtował twoją podświadomość przez całą noc. Każda myśl, którą utrzymujesz dłużej niż 5 sekund, zaczyna się manifestować w twojej rzeczywistości. A skoro już pomyślałeś o polajkowaniu i zasubskrybowaniu tego kanału, to nie masz wyboru. Ta myśl trwała dłużej niż 5 sekund i musi się zmanifestować. Z góry dziękuję i z wielką przyjemnością witam Cię w gronie osób, które od życia chcą czegoś więcej. Te osoby po prostu z wielką łatwością manifestują swoje wymarzone życie.
Dlaczego więc wybieramy negatywne scenariusze zamiast pozytywnych wizji? To dlatego, że wierzymy w nasze obawy bardziej niż w nasze marzenia. Jeśli ktoś powie ci coś negatywnego o tobie, uwierzysz. Jeśli powie coś pozytywnego, odrzucisz to jako nieprawdę. To trzeba zmienić i to jest możliwe. Kiedy czujesz, że umysł zaczyna się kręcić w negatywnej spirali, możesz użyć techniki, która natychmiast przenosi cię z głowy do ciała, z przyszłości do teraźniejszości. Znajdź 5 rzeczy, które widzisz wokół siebie, 4 rzeczy, których możesz dotknąć, 3 rzeczy, które słyszysz, 2 rzeczy, które czujesz zapachem i jedną rzecz, którą czujesz smakiem. To proste ćwiczenie angażuje wszystkie twoje zmysły i przywraca cię do momentu obecnego. Zamiast pytać, co będzie, jeśli się nie uda? Zapytaj, co będzie, jeśli się uda lepiej niż myślałem? Jeśli już nadmiernie rozmyślasz, przynajmniej rób to w pozytywnym kierunku. Twój umysł i tak będzie tworzył scenariusze, więc równie dobrze mogą to być pozytywne wizje. Możesz też każdego wieczoru zapisać 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Poranek bez bólu głowy, uśmiech nieznajomego, dobra kawa, zapach świeżego powietrza, ciepło słońca na twarzy. To przestawia umysł z trybu, co jest nie tak, na tryb, co jest dobrze. Wdzięczność to jeden z najskuteczniejszych sposobów na przerwanie negatywnego myślenia, ponieważ nie możesz jednocześnie czuć się wdzięczny i nieszczęśliwy. To ćwiczenie przemawia do twojej podświadomości, która zaczyna szukać więcej rzeczy, za które można być wdzięcznym. Negatywne myśli mogą wydawać się prawdziwe, ale prawdziwe nie są. To różnica między tym, co czujesz, a tym, co jest faktem. Twój umysł nie rozróżnia między rzeczywistością a wyobraźnią. Dla niego zarówno wspomnienie, jak i wizja przyszłości są równie realne. Kiedy myślisz o czymś negatywnym, twoje ciało reaguje, jakby to się działo naprawdę. Serce bije szybciej, mięśnie się napinają, wydziela się kortyzol. Robisz to sobie sam, swoimi własnymi myślami. Zanim uwierzysz w negatywną myśl, zadaj jej pytania. Czy to na pewno prawda? Skąd wiem, że to prawda? Co by się zmieniło, gdybym w to nie wierzył? Te pytania pomagają ci zobaczyć, że większość twoich negatywnych myśli to założenia, nie fakty. To nie znaczy, że masz ignorować rzeczywistość, ale oznacza, że masz wybór tego, co wpływa na twój umysł. Wyobraź sobie życie, w którym nie analizujesz każdej rozmowy przez godziny, gdzie nie tworzysz w głowie 100 scenariuszy na każdą sytuację, gdzie po prostu żyjesz, działasz, czujesz, bez ciągłego komentarza umysłu. To nie znaczy, że przestajesz myśleć. Używasz swojego umysłu jak narzędzia, a nie pozwalasz mu kontrolować ciebie. Bo kiedy opanujesz swoje myśli, opanujesz swoje życie. Kiedy przestaniesz nadmiernie się przejmować, zaczynasz mieć energię na rzeczy, które naprawdę są ważne. Zaczynasz być obecny w rozmowach z ludźmi, którzy cię kochają. Zaczynasz cieszyć się małymi momentami, które wcześniej przegapiałeś. Twój umysł to najpotężniejsze narzędzie, jakie posiadasz. Czas więc zacząć go używać, zamiast pozwalać mu używać ciebie. Każdego dnia przez 10 minut ćwicz świadomą kontrolę nad swoimi myślami. Zauważ, jak twoje życie zaczyna się zmieniać. Zauważ, jak stajesz się spokojniejszy, szczęśliwszy, bardziej obecny. To nie jest szybka poprawka, to trwała zmiana. To inwestycja w siebie, która będzie procentować przez resztę twojego życia.